Zagadnienia związane z mechanizmami pozwala. Test. Zweryfikuj teraz w arkuszu poprawność pisowni, skoryguj odnaleziony błąd. Wybierz właściwe narzędzie. Dodaj poprawkę do listy autokorekty. Zakończ sprawdzanie pisowni. Sprawdź w arkuszu klasa druga działanie mechanizmu autokorekty, który właśnie rozbudowałeś o poprawę wyrazu średnaj na średnia. Wyświetl właściwy arkusz. Kliknij właściwą Wpisz wyrażenie z błędem. Zatwierdź wpis. Korzystając z danych zawartych w arkuszu klasa pierwsza, sprawdź. Wybierz narzędzie do tłumaczenia. Wyświetl listę docelowych języków. Wybierz właściwy język. Wyświetl tłumaczenie.